I Nagroda specjalna Opery Śląskiej z okazji jubileuszu Fundacji Opera Silesia za wytrwałe i aktywne uczestnictwo w wydarzeniach artystycznych naszego teatru oraz za propagowanie sztuki operowej wśród młodego pokolenia. Nagrodę otrzymuje Fundacja Opera Silesia. Zapraszam na scenę panią Ewę Blaut, prezesa fundacji.
Chciałam bardzo serdecznie podziękować za tyle lat pięknej współpracy dyrektorowi opery, wszystkim artystom, bo biorą udział w warsztatach. Bardzo Wam serdecznie dziękuję i wszystkim pracownikom opery, którzy ze mną razem współpracują na rzecz opery. I proszę Państwa, chciałam jeszcze bardzo podziękować serdecznie sponsorom, bo dzięki nim fundacja trwa już tyle lat i dalej się będzie rozwijała. I proszę o to, żebyście o nas pamiętali. Dziękuję uprzejmie. Do widzenia.
Pani Ewa Blaut jest tak samo niezawodna jak fundacja.